I jestem teraz z wami tylko na chwilę, moi drodzy, bo mam dla was nawet 10 tysięcy punktów. A polecenie do tej zagadki brzmi: znajdź obrazek różniący się od pozostałych. Od A do D, od 1 do 8. Po tej planszy się skupiamy. Mamy 10 tysięcy punktów do wygrania, a więc taka nagroda składa się z dwóch części. 500 punktów to jest nagroda gwarantowana, cała reszta w bonusie, gdzie ja zakręcę kołem i wylosuję dla was grę bonusową. Aby zgłosić się do nas, wystarczy wysłać poprzez maila na adres mailowy kontakt@mjtvpolska@gmail.com, a w treści tego maila trzeba napisać słowo znam. Jako że mamy krótkie wejście antenowe, to daj od razu 3 minuty. No i jedziemy z tym koksem, a zatem 3 minuty w ciągu, w takim momencie chcę widzieć wasze maile. No i teraz gramy. Po tej planszy się skupiamy. Od A do D, od 1 do 8. Tylko jeden obrazek jest inny. Problem w tym. Więc należy dokładnie się skoncentrować. Moi drodzy, 10 tysięcy punktów do wygrania. Naprawdę warto grać. Przepraszam, chyba że będą nie spod skrzynki, to może się zawierać nawet 100 tysięcy punktów jednej ze skrzyń. Niebieski, czerwony, czarny. Któryś z tych może się ukryć nawet 100 tysięcy punktów, więc tym bardziej warto grać bez wychodzenia z domu. I uwaga, minuta nam została. A zatem dla kogo?
Może jest, ale ja nic nie widzę, który to jest obrazek. No i uwaga, mamy 0. Czy jest chociaż jedna osoba? Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść tego maila trzeba napisać słowo znam. Uwaga, jedna osoba. Ja nic tu nie widzę. Moi drodzy, zatem wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. My rozstrzygniemy zagadkę już w najbliższą niedzielę podczas programu na żywo Granie Punkty. Pełny regulamin znajdziecie na naszej stronie internetowej MJTV Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie Punkty oraz Granie Punkty Tygodnia. A za teraz bardzo serdecznie Wam, kochani, dziękuję.